<laughs> Ładnie zacząłeś. Dzień dobry, witamy Was w nowym roku. No, dla niektórych to dzień dobry. <laughs> Już tylko muszę u siebie wyciszyć dźwięk i jest idealnie. Robciu, jaki ty zrobiłeś tę miniaturkę śliczną. I w ogóle stwierdziliśmy, że trudno mówić o filmach, unikając spoilerów. Ja po zrobieniu cyklu audycji o książkach Stanisława Lema i musiałem unikać w każdym odcinku spoilerów, stwierdziłem, że mam dość. Poza tym akurat film Nie patrz w górę jest o tyle... Robert, nie słychać cię, pisze Aleksandra.
Tak, ale teraz powinno mnie być słychać. Czy działa?
Przecież pierwszy w roku... O, dalej nie słychać Roberta, ale jak potwierdzicie...
No, to pewnie z opóźnieniem, wiesz? <clears throat>
Przecież nie może się udać od pierwszego kopa technicznie pierwszy live.
Tak.
No zaraz zobaczymy, poczekamy, poczekamy jeszcze.
O, teraz powinno być ok już. Dobra.
Znowu coś
Wiesz co? Nie, to akurat aktualizacja Windowsa.
Działa, działa, działa.
No i pięknie.
Okej. Robercie, przywitaj się swoim aksamitnym metalowym głosem.
To aksamitnym czy metalowym? Dobry wieczór Państwu. To jeszcze raz zaczniemy.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, drodzy parafianie.
I dziękuję od razu. A Sandra pisze, że jak zwykle super czołówka. Tak, dziękuję, miło mi. I tak, od razu odpowiem też Radkowi Kowalowi, który pyta, czy chodzi o film na Netflixie. Dokładnie o ten film chodzi.
Tak.
Zresztą między naszymi facjatami widzicie na środku plakat z tego filmu, także o nim będziemy dzisiaj rozmawiać. Ze spoilerami.
To jest dość świeży pomysł, żeby rozpocząć taki cykl na początku roku, ale pomyśleliśmy, że dlaczego nie. Akurat myślę, że ten film pozwoli nam na refleksję. To nie będą długie streamy, od razu mówimy. Chcemy po prostu z Robertem i z wami także podyskutować o tym, wieczór ojcowie dyrektorzy. No po prostu nie da się.
<laughs>
O tym, co widzieliśmy. A zatem Don't Look Up, Nie patrz w górę.
Mhm.
Czy ten film cię rozbawił?
Momentami rozbawił, a momentami przeraził. To jest film, no.
Moim zdaniem tak? Mów.
To jest film, który jest... Może najpierw powiedzmy w ogóle, o czym jest, bo być może część ludzi nie widziała, a dobrze od tego podsumowania jakby zacząć.
W stronę Ziemi zbliża się olbrzymia kometa, ma 10 kilometrów średnicy.
Tak, tak zwany Planet Killer. Tak.
Astronomowie ją dostrzegają i dość szybko działa system ostrzegania przed zderzeniem z dużymi ciałami niebieskimi i w pewnym momencie dwójka astronomów trafia najpierw do owalnego gabinetu i rozmawia z panią prezydent, graną przez Meryl Streep.
Tak, rewelacyjnie zresztą zagraną, tak.
Jeszcze wrócimy do Meryl Streep. Pojawi się słowo i Meryl, i Streep, chociaż w innym kontekście. I trafiają do mediów. I to jest właściwie clue tego filmu. Bo okazuje się, moi drodzy, że mimo tego, że w stronę Ziemi zbliża wielkie ciało niebieskie, to wszyscy mają to w dupie.
Totalnie w dupie. I po prostu ja w pewnym momencie, oglądając to, musiałem nacisnąć pauzę i zrobić sobie przerwę, bo po prostu byłem tak zażenowany tym, co się tam działo, że po prostu musiałem sobie wziąć kilka głębszych oddechów, nie?
Przerażające w tym filmie jest to, że jest tak bardzo prawdziwy i myślę, że dlatego zrobił taką furorę, bo z tego co wiem, to on bije wszelkie możliwe rekordy na Netflixie.
Tak.
Chyba go zobaczyło więcej ludzi, niż by go zobaczyło, gdyby normalnie wszedł do kin.
Mm.
I muszę wam powiedzieć, że tam jest kilka doświadczeń również moich, bo wielokrotnie występowałem w mediach, również jako ktoś, kto opowiada o gwiazdach i o kosmosie. I to jest ten rodzaj pytań, który pada, który tam się pojawia w telewizyjnym talk show, kiedy astronomowie mówią, że zbliża się Planet Killer, a rozbawieni prowadzący między sobą się przegadują.
Tak, i w ogóle go nie słuchają. I z dziewczyny, która po prostu jest poruszona zagładą ziemi nadciągającą, robią wariatkę i memy w sieci, nie? To jest straszne.
I dlatego się staje popularna, że stała się postacią memiczną. To też pewien
Tak.
pewien jakby przyczynek do mojego życiorysu, tak?
Jarku, w międzyczasie Łukasz pyta, czy można wyłączyć tą nawigację, bo film zagłusza.
To jest to, co mam na myśli dokładnie.
<laughs>
To znaczy, jeżeli czegoś mnie nauczyły ostatnie miesiące, witamy wszystkich, jeżeli mnie czegoś nauczyły ostatnie miesiące, to to, że rozpoznawalność jest wszystkim.
Cześć, Toto.
I to widać również w tym filmie, prawda?
Tak.
I nawet astronomowie, powiedzmy może kto gra, panią astronom gra Jennifer Lawrence, a astronoma Leonardo DiCaprio, sami jakby wpadają w te pętle.
Tak. Tak. Zgadza się. Zgadza się. Zresztą ona może nie do końca. Ona wypada z tej pętli. Natomiast on faktycznie jest kompletnie nieprzystosowany i niegotowy na to, co ten świat show biznesu, w który się wdarł tak naprawdę niczym ta kometa w atmosferę ziemską, kompletnie moim zdaniem go przerósł i przytłoczył i on to też bardzo fajnie zagrał. W ogóle pogadajmy może, żeby jakoś usystematyzować tą dyskusję o obsadzie i o tym, jak aktorzy i aktorki wypadli w tym filmie.
Więc tak, wspomniany Leonardo DiCaprio, Jennifer Lawrence to są role główne, Meryl Streep, pani prezydent.
Tak. Jonah Hill, syn pani prezydent.
Kogo jeszcze dostali? Znacie go z Wilka z Wall Street.
Na przykład. Kto tam jeszcze był? Czekaj, ja sobie tutaj zaraz odpalę na IMDb.
Gwiazda serialu 2,5. Nie wiem, czy zauważyłeś tę postać. To była żona naukowca.
Mhm, tak.
Generalnie cała plejada doskonałych amerykańskich aktorów, którzy widać, że są zaangażowani. To znaczy na pewno Leonardo DiCaprio jest taką osobą, która od dawna już bije w ten dzwonek alarmowy, że cała współczesna ludzkość to jest trochę bal na Titaniku i cała współczesna popkultura.
Tak. Zgadza się. O, Cate Blanchett, o której zapomnieliśmy, a która bardzo ważną rolę tam grała i zresztą świetnie, jak zawsze. Timothée Chalamet, no nie, no Ron Perlman, który zagrał takiego <laughs> typowego amerykańskiego wojskowego.
Doskonale. Toto pisze, mi generalnie cały film przypomina system rządzenia Polską, a główni bohaterowie to jest taki jeden wielki Sasin. Witamy pani Agato. Ja niestety musiałbym rozszerzyć, drogi Toto, ten opis. Wydaje mi się, że to niestety cały współczesny świat. I tak sobie myślę, bo akurat dzisiaj przez cały dzień słucham listy Wszechczasów 357 w Radiu 357 i jakby to też mnie skłania do pewnych przemyśleń, że no cofnąłem się trochę w czasie słuchając tej poplisty, że Kiedyś, kurczę, zdobycie kasety jakiegoś zespołu powodowało, że słuchaliśmy całości, że trzeba było jednak tę treść przetrawić, a dostajemy w tej chwili treści już przetrawione i ten film to pokazuje, że kiedy minimum wysiłku od nas jest wymagane, od ludzi żyjących na tej planecie, to wolimy się od tego odsunąć i jak kot kupę zakopać w kuwecie.
Tak. Tak, dokładnie tak jest. Wolimy się ogłupiać łatwo dostępnymi, przyjemnymi treściami. Tam zresztą w ogóle piękna też w tym filmie jest parodia Tima Cooka slash Steve'a Jobsa. Ten taki grany przez Marka Rylance'a, tak, Peter Isherwell, miliarder demoniczny, który stwierdza w ogóle, że odwołuje misję, która miała tą kometę jakby bombą nuklearną, tak, misję NASA, no bo ma potężne przełożenie na panią prezydent i wykorzystuje to, żeby zatrzymać tą misję, ponieważ on chce wysłać tam swoje drony po to, żeby rozbiły tą kometę na mniejsze części, żeby one wylądowały w oceanie i żeby on potem mógł je pozbierać i wydobyć z nich cenne surowce, które są mu potrzebne do produkcji tam nowych rzeczy.
Tak. Demoniczny miliarder. Misję NASA.
W ogóle tam już tak zaawansowaną technologię stworzył, że telefon sam na podstawie mapowania emocji użytkownika dokonuje zakupów, typu stwierdza, że o, teraz jesteś smutny, to żeby ci poprawić humor, masz wideo z pieskiem, a później w filmie jest moment, kiedy na antenie w telewizji tam Ariana Grande jest i jest jej filmowy boyfriend. Ona gra taką zmanierowaną gwiazdkę pop i w momencie, kiedy on się pojawia na antenie, nagle w telefonach wszystkich widzów pojawia się informacja, że właśnie zakupili jego najnowszy singiel, nie? A w zasadzie telefon zrobił to za nich. To też jest piękna taka, znaczy piękna, to jest straszna wizja przyszłości, ale
Leszek pisze, przede wszystkim dostajemy za dużo informacji do przetworzenia i musimy te informacje selekcjonować.
o, to prawda.
Zgadzam się, zgadzam się.
Tak, ja mam przeładowanie informacyjne tak na co dzień po prostu i na przykład ostatnio, żeby z tym walczyć, to Facebooka jako aplikację zakopałem gdzieś tam na 10. ekranie smartfona w jakimś folderze, żeby właśnie nie był pod ręką, żebym go nie odpalał mechanicznie kciukiem, jak mam chwilę wolnego.
A co jak patroni napiszą?
A no to wchodzę wtedy, kiedy mam zamiar poświęcić czas patronom.
<laughs> Ktoś napisał, na pewno coś w naszym kierunku leci, czy zostanie zauważone może, albo nie i wtedy będzie jebut i przeżyją tylko ci hipochondrycy, którzy zrobili sobie schrony, albo i nie. Bo tak naprawdę od 10 kilometrów jest Planet Killer, bo Taka kometa po prostu powoduje, że dym i pył zakrywają słońce i bez słońca nie ma życia na Ziemi.
No, albo i nie, dokładnie.
Ale mniejsza o to, nie o tym jest ten film. Można by odnieść wrażenie na początku, jeżeli ktoś nie czytał wcześniej recenzji tego filmu, że mamy tak naprawdę jakiś rodzaj powtórki z Armagedonu, tak? Z filmu Armagedon, że leci kometa i tutaj dzielni naukowcy zobaczyli.
Tak.
Ile, Robert, widziałeś takich filmów, które zaczynają się w ten sposób?
Typowy film katastroficzny. Naukowiec ignorowany przez rząd USA.
Tak, że
I tam nawet był taki troszeczkę, moim zdaniem, mrugnięcie okiem w stronę Armagedonu, właśnie w postaci, chyba się Ron Perlman nazywa ten aktor.
tak, Salvatore z imienia Róży.
Tak. Benedict Drask nazywała się postać, którą grał w tym filmie i on po prostu był takim typowym właśnie amerykańskim bohaterem, który wsiadł na ten prom kosmiczny i na samobójczą misję w kosmos poleciał ratować świat, a poleciał w tą samobójczą misję zupełnie niepotrzebnie, bo przecież mamy technologię, żeby to zrobić zdalnie, ale pani prezydent stwierdziła, że naród potrzebuje bohatera męczennika, więc
Jest to przerażające, bo to znaczy, że no, smutny wniosek z tego filmu płynie taki, że władza i tak zawsze się uratuje, bo wsiądzie do statku kosmicznego i sobie odleci.
tak, dokładnie. A widziałeś, wyczekałeś do sceny po napisach?
Tak, jeżeli nie widzieliście filmu, to po pierwsze wam zepsuliśmy ten film spoilerami, ale zyskacie to, że należy zobaczyć dwa zakończenia, a są dwa. Po pierwszych napisach i po drugich.
Są dwa. No.
Tak, w ten sposób wpisując się w poetykę filmu, powiem o rzeczy nieistotnej z punktu widzenia przekazu, ale jednak nie da się nie odzobaczyć pupy Meryl Streep, którą widzimy w filmie.
<laughs> Tak. Nie, ale można jej wygląd zwalić na lot w kosmos po prostu i to jest 22 tysiące lat później, także wiesz.
Piotr Zychowicz pisze, kilku znajomych mi fanów Konfederacji uznało ten film za słaby, głupi i propagandowy.
Bo ten film jest przerysowany i przez to może nosić znamiona propagandy, ale moim zdaniem jest bardzo trzeźwym spojrzeniem na...
Nie.
Znaczy może tak zostać zinterpretowany, ale to jest błąd zupełny, no.
Robert, a jeżeli zostawimy sobie tak jak w matematyce, zamiast słowa kometa słowo X i podłożymy globalne ocieplenie
Albo na przykład epidemię jakiegoś wirusa.
albo pandemię, przecież tam jest taki moment, kiedy powstaje ruch ludzi, którzy nie chcą patrzeć w górę.
Tak, i nie wierzą w ogóle w tą kometę.
Toż to są płaskoziemcy.
Tak, no dokładnie. I antyszczepionkowcy. <laughs> Ale no widzisz, no to jest tak na...
Łukasz pisze, że Meryl Streep miała dublerkę w tej scenie. Tak też słyszałem.
Okej.
I
Ale wiesz, warto jeszcze wspomnieć w ogóle, że a propos rządu w tym filmie, że zajęli się w ogóle tematem tej komety nie od razu. Zajęli się dopiero po tym, jak pojawił się skandal z wyciekiem nagich zdjęć pani prezydent, który trzeba było czymś większym zatuszować. Dopiero wtedy zaczęli robić coś z tą kometą i w ogóle nagłośnili sprawę, bo wcześniej po prostu kazali wszystkim, którzy wiedzieli o tej komecie, milczeć i się nie odzywać.
ja po obejrzeniu tego seansu nie uśmiechałem się, mimo tego, że szczególnie ostatnia scena bawi trochę, to no, możemy powiedzieć, tak, bo uwaga, spoilery.
Ja też nie.
Ostatni człowiek, który przeżył to uderzenie, wychodzi z gruzów, łapie smartfon i mówi: to ja, ostatni człowiek na ziemi, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę.
Tak.
To już leci po prostu takim klasycznym tekstem, nawet nie pomyślał, kto ma te łapki dawać.
<laughs> Tak.
Ale pomyślałem sobie, że
Szkoda, że nie napisał, żeby mu wpłacali kasę na Patronite.
tak, to prawda. Ale prawda jest taka, nie wiem jak ty, Robert, i to nie jest chyba testowa, spiskowa teoria, testowa spiskownia, że żyjemy w świecie, który jest tworzony przez algorytmy, że nasze upodobania są...
Oczywiście, a może nie tyle tworzony, co jakby treści, które dostajemy, są na pewno przycinane i dobierane przez algorytmy, więc w sumie nasze postrzeganie rzeczywistości, tak, jest tworzone przez algorytmy, masz rację.
Ja bardzo lubiłem, kiedy Spotify czy Apple Music mi podtykało kolejne utwory, które lubię, ale gdzieś po kilku miesiącach zorientowałem się, że ja się nie rozwijam muzycznie, tak? Że ciągle dostaję to samo, co lubię, a algorytm nie jest na tyle odważny, żeby zaproponować mi coś nowego.
Tak. I nic nowego. Mhm, dokładnie.
Jak na przykład Zembrzycki, który mnie karmi metalem przez cały czas.
Jeszcze zobaczycie, jeszcze odniosę na tym polu sukces.
Zdjęcia, Robert, i w ogóle techniczna realizacja filmu, twoim zdaniem?
Moim zdaniem bardzo spoko, to znaczy ten film jest zrealizowany w taki sposób, że fajerwerki techniczne w realizacji nie przyćmiewają jakby przekazu tego filmu. Oglądając go, ani nie zwróciłem jakoś uwagi na błędy techniczne, czy coś, co by mi się rażąco rzuciło w oczy jako jakieś niedopatrzenie. Czyli bardzo dobrze, wszystko jest poprawnie, ale też nic mnie nie porwało w drugą stronę. Nie było takiego momentu, że forma przerosła treść w tym filmie. Nie było takiej chwili, że jakieś ujęcie po prostu było bardziej absorbująca techniczna realizacja niż treść tego, co się działo.
Tak.
Więc pod tym kątem uważam, że bardzo dobrze zrealizowany film, bardzo fajnie wyważony, bez jakiejś technicznej, technologicznej wirtuozerii, ale tutaj byłaby zupełnie niepotrzebna. Po prostu bardzo fajnie, bardzo dobrze zrobiony film, bardzo dobrze zagrany i bardzo dobrze napisany.
Ja ci powiem, jaki miałem wniosek po obejrzeniu go.
Mm.
I on był dość samokrytyczny, to znaczy, czy kurde, coś tam nie umyka? Czy, bo to być może na początek roku jest chyba dobra refleksja, czy może nie rozleniwiliśmy się za bardzo, czy nie za bardzo pozwalamy sobie podtykać pewne treści, które bardzo miło się ogląda, trawi i przyswaja, bez specjalnej konieczności wysilania mózgu.
Mhm. Zgadza się. Może tak być. No.
Jest to również pewien wniosek, myślę, Robert, dla nas, dla twórców kanału, żeby poza oczywiście drobinami, które czasem wrzucamy w sieć, czasem dla jajec, jednak skupić się na produkcjach, które przynajmniej z naszego punktu widzenia będą wartościowe.
Zgadza się i spróbować coś jednak wnieść w tą szarą przestrzeń, w tę przestrzeń internetu, w zasadzie nie szarą, ultrakolorową i pełną plastikowej papki, coś, co faktycznie będzie miało jakieś faktycznie walory edukacyjne, a nawet jeśli nie edukacyjne, to może skłoni kogoś do zastanowienia. I myślę, że to jest taka dobra myśl, z którą możemy Państwa zostawić, bo te nasze podcasty, znaczy podcasty, te streamy filmowe mają być takimi krótkimi formami.
Tak, ale jeszcze Łukasz napisał i być może to będzie dobre na koniec. Algorytm odnośnie sposobu i terminu naszej śmierci, też godne zauważenia i zastanowienia się, dokąd ten tak zmierza. Ten świat zmierza.
No, tak. Tam bardzo zabawne było to, że był super akuratny, w sensie, nie wiem, po polsku trafny, dokładny ten algorytm, jeśli chodzi o panią prezydent.
Dokładny, tak. Panią prezydent.
Tak.
Jeżeli chodzi o Leonardo DiCaprio, nie do końca.
Nie do końca. Ale
Arta X, moim zdaniem ten film jest zbyt polityczny i ciągnie się. Dotyczył problemów globalnego ocieplenia i co potrafią zrobić ludzie bogaci. Bardzo dziwny film i przeczucie, z drugiej strony bardzo prawdziwy. A ja myślę, że dokładnie Arta X podłóż sobie dowolny problem światowy.
o, tak. Tak.
Ale nie chodzi tylko o pandemię, żeby nie było, że to jest film o pandemii albo o globalnym ociepleniu, o którym ludzie dyskutują i już rzucają sobie do gardeł.
To jest film o nas. To jest film o nas, o globalnym społeczeństwie światowym.
Podłóż tam słowo bieda, podłóż tam słowo przeludnienie, podłóż tam słowo głód w krajach trzeciego świata, albo podłóż tam
Zanieczyszczenie świata.
Albo podłóż tam na przykład rzucamy się sobie do gardeł z byle powodu. Słuchajcie, na sam koniec wam jeszcze opowiem historię z wczoraj, bo staram się nie wchodzić w takie dyskusje internetowe, ale mieszkam na dość dużym osiedlu, przy którym jest Stadion Śląski, na którym wczoraj odbywał się Sylwester Polsatu i to oczywiście nie jest problem, bo jako mieszkaniec tego regionu jestem do tego świetnie przyzwyczajony. Jest taka grupa na Facebooku mieszkańców osiedla Tysiąclecia i ktoś zwrócił uwagę, że jest problem z strzelaniem petardami, że po prostu kiedyś się strzelało petardami o godzinie 12 i już, a teraz sztuczne ognie zaczynają się 29 i trwają do 3 stycznia. To, o czym oczywiście cierpią zwierzęta, ja moim muszę dawać głupiego Jasia.
To prawda. Tak?
I tak, Bono po prostu cierpi.
Poważnie?
Po prostu cierpi i owczarek szetlandzki.
No, Bono jest strachliwym pieskiem, to prawda.
I akurat byłem wczoraj z kotem u weterynarza i widziałem, jaka się kolejka ustawiła po te dragi dla psów i kotów i wrzuciłem taką sugestię. I pojawił się typek o ksywie, bo oczywiście tacy ludzie nigdy nie występują pod imieniem, nazwiskiem, Kaczor Donald. Co nas, kurwa, obchodzi twój kot? Pocałuj się w dupę lewacki. La, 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 la. Facet nadawał spod skoczni w Zakopanem. Tak, znaczy z Sylwestra w Zakopanem. I pomyślałem sobie, i tego wam też życzę na ten rok, że może nadejdą jeszcze czasy, kiedy ignorancja, bo nie użyliśmy tego słowa klucza, Robert, w recenzji tego filmu, kiedy ignorancja zacznie znowu być czymś wstydliwym, a nie czymś, czym należy się chwalić.
Tak. Oby tak było. I jeszcze na koniec tylko odpowiem, że to tak, to już jest koniec. Naprawdę chcemy, żeby te streamy filmowe były taką pigułką, którą łatwo będzie też przyswoić, jak się będzie to oglądało nie na żywo.
Ale będziemy starali się robić w miarę regularnie. Kolejny film, Robert, jutro, prawda? Premiera? Dobrze, nie, w poniedziałek. Kiedy jest premiera? Z konkursem. Wkrótce. O, zapowiem to tak?
Ach, myślałem, że pytasz mnie, jaki kolejny film zrobimy na streamie. Tak, Jezus, <laughs> zawał.
Nie.
Tak, premiera, a nie we wtorek?
We wtorek.
No, dokładnie tak.
Kochani, pozdrawiamy Was, a patronom przypominamy jutro o godzinie 18:00 pogaduchy na Discordzie, jak zwykle.
Pogaduszki. Tak jest.
Bardzo Wam dziękujemy. Piszcie, czy ten format Wam się podoba i czy dyskusja o filmach to jest to, co chcielibyście widzieć i słyszeć w naszym wykonaniu.
Dokładnie tak. A na koniec jeszcze z ogromnym ukłonem i pochyleniem czoła z naszej strony dla naszych patronów. Jak zawsze na koniec streama króciutki film, w którym wam dziękujemy. Pa! I wszystkiego dobrego w nowym roku.
Wszystkiego dobrego.